Cześć i witajcie, Amatorka z tej strony. Czas na krótkie podsumowanie ostatniej redukcji ekipy Amatorki. Zacznijmy sobie ode mnie. Generalnie redukcja, w której jestem, trwa już dokładnie 13 miesięcy. Aktualnie rozpoczyna się 14 miesiąc i zakładam jej potrwanie jeszcze tak ze 2-3 miesiące. Także jeśli się uda, a zakładam, że powinno dać radę, to waga docelowa, do której dążę, myślę, że tak gdzieś w okolicach września powinna już zostać dobita. Zakładam, że do 14 września lub do okolic tego dnia. Dzięki czemu całość będzie trwała około 15 miesięcy, czyli pewnie rok z hakiem. Aktualnie zrzucone jest lekko ponad 40 kg, dokładnie to 41. Celem jest zejście jeszcze ze 4 kg, co myślę, że przy dobrych wiatrach na spokojnie powinienem móc dokonać. Oczywiście, żeby nie było, że ciągnąłem tą redukcję przez 13 miesięcy, w międzyczasie robiłem sobie te tak zwane diet breaki, czyli okresy, w których pozwalałem sobie zjeść trochę więcej jedzenia i przy okazji trochę zluzować z ćwiczeniami. Takie diet breaki trwają mniej więcej około od 2 do 3 tygodni. Takich diet breaków miałem aktualnie dwa. W tym momencie wchodzę na trzeci taki diet break, ostatni w tym projekcie, który aktualnie już zacząłem podczas nagrywania tego materiału i końcówkę tego diet breaka zakładam na 13 sierpnia. A potem wracamy do dalszej redukcji. Oczywiście takie diet breaki są jak najbardziej wymagane i potrzebne w dalszym deficycie kalorycznym, gdyż wiele osób, które przechodziło przez takie deficyty, redukcje i tego typu, zgodzą się, że ciągnięcie takiej redukcji przez 3 miesiące wzwyż to naprawdę ciężkie wyzwanie, prawda? Dzięki pilnowaniu odpowiedniego podażu kalorii oraz odpowiedniemu wysiłkowi fizycznemu, mimo że jest to zdecydowanie mniejsze, to nadal jestem w stanie utrzymać to na tyle, żeby po zakończeniu tego waga stała w miejscu, czy jestem na tak zwanym zerze kalorycznym, który pozwala mi się zregenerować, a potem na spokojnie wrócić do redukcji i wrócić do dalszego ścinania kilogramów oraz schodzenia z tego fatu. Jeśli chodzi o dietę, bo tutaj dużo osób mnie pytało, ile kalorii mam, co jem i tak dalej, to odpowiadam. Na okres ostatnich 3 miesięcy było to już od 2500 do 1800 kalorii, z czego te ostatnie to było ucinanie na sam koniec. Taki deficyt przy mojej aktywności fizycznej jest w stanie fajnie i skutecznie pozwolić na dalszą utratę kilogramów. Jeśli chodzi zaś o posiłki, jakie jem, no to nie jest to raczej nic zaskakującego. Głównie kurczak z warzywami, taka owsianka z bananem, z truskawkami, z masłem orzechowym. Oczywiście czasami zdarzają się jakieś inne, wyjątkowe bądź oryginalniejsze dania, ale nie będę aktualnie się nad tym więcej rozwodzić. Więc jeśli chcecie, abym zrobił kolejne odcinki dotyczące mojej jakiejś diety, planu ćwiczeń, jakiegoś mojego typowego dnia, co jem, jak ćwiczę, jak spędzam dzień i tak dalej, a także typowego dnia ekipy amatorki, to zapraszam Was do zaobserwowania, dania subskrypcji, łapki w górę na kanale Amatorka. Zapraszam Was też na wbijanie na TikToka i Instagrama Amatorzy, Donut Amator, Trener i oczywiście zostawieniu czegoś po sobie. Oczywiście miał to być odcinek o redukcji członków ekipy amatorki, a póki co słyszycie tylko mnie, czyli Donuta, dlatego w tym momencie oddaję głos trenerowi, Kubie, więc niech w tym momencie on się wypowie na temat swojej redukcji. Ja właśnie skończyłem gadać, także przechodzimy do redukcji trenera. Dobra, przyszedł trener, dawaj.
Siemanko.
Dawaj, powiedz coś o tej swojej redukcji na przykład.
To co no, ja redukuję już siódmy prawie miesiąc. No, zaraz będzie siódmy miesiąc, bo tak akurat wypada trochę później, bo trochę później zacząłem. Nie od razu tak 1 stycznia. No co, poszło już tak naprawdę 17,5 kg, zaczynałem z wagi 93,5, więc pewnie to jakieś będzie foto, Donut wrzuci. Teraz aktualnie 75,5 kg. No cel jest taki, żeby po prostu zrobić jak najfajniejszą formę. Jeszcze trochę jest do roboty, ale już można powiedzieć, że jest coraz lepiej. Wiadomo, są też teraz już takie lekkie zjazdy redukcyjne, bo po prostu przez długość redukcji. Natomiast no co, no jeszcze nie lecą jakieś dawki kofeiny, kofeiny dosyć mało w ogóle leci. Bardziej jest nużące to, że trzeba po prostu no, sporo tych różnych aktywności robimy, żeby sobie to jedzenie utrzymać. Ja akurat mam tak 2500, 2700 kalorii, Donut ma trochę mniej.
No aktualnie 1800.
Ale to też ze względu na ilość masy mięśniowej, czy no ja mam jej troszkę po prostu więcej, tak?
Przede wszystkim. W ogóle szacun dla Ciebie, że jeszcze nie wchodzisz w takie etapy kofeiny.
No nie, no jeszcze na kofeinę. Czasami wiadomo wypije się, ale to takie gorsze chwile. Ja ogólnie nigdy nie piłem kofeiny, nie jakoś nie piję kawy zazwyczaj, więc no, zostawiam sobie to na te najgorsze momenty, które na pewno nadejdą, bo jeszcze trochę zostało. No aktualnie wygląda to tak. Tutaj pewnie wrzucimy jakieś foty mojej Donuta, jak to wyglądało, jak wygląda teraz, byśmy mogli sobie zobaczyć.
Pewnie. Tu będą się przewijać jakieś foty, jak zaczynaliśmy, jak wyglądały sylwetki na początku, na naszej masie, jak wygląda aktualnie.
No co, tak naprawdę naszym celem po prostu jest pokazać, że można tutaj zrobić formę przy użyciu tej plenerówki, nie wydając żadnych pieniędzy na siłownię inną, jakąś niż tą plenerową Dzik Gym. No i jako chyba pierwsi tak naprawdę, no bo nikt jeszcze na takich plenerówkach, no przynajmniej mi nie widzieliśmy, żeby robił jakąś formę i to gdzieś udostępniał. Fajnie, zobaczymy, no Na pewno może to będzie dla Was jakaś fajna motywacja, że nie potrzebujecie po prostu kasy i jeżeli w Waszym mieście otworzą się takie siłownie, no to będziecie mogli coś takiego robić. No my też robimy to po to, żeby pokazać, że można zrobić tą formę i że warto takie siłownie budować, żeby też i w waszych miastach takie siłownie po prostu były, nie?
Dokładnie.
Więc to też o to nam tutaj chodzi. Więc jeżeli możecie, to po prostu wspierajcie. Będziemy pokazywać swoją podróż, jak ćwiczymy, w ogóle jak tutaj można też ćwiczyć, jakąś swoją podróż, jak redukujemy, co robimy, co jemy. Wszystko jest tak naprawdę amatorsko, jesteśmy amatorami w tym, nie ukrywamy tego. No ale co, jest zawzięcie, jest charakter i
Jest charakter, budujemy charakter. Tak naprawdę, no.
robimy co możemy tak naprawdę, żeby coś zrobić fajnego, tak? Z niczego.
Przede wszystkim. Dokładnie.
Będziecie też śledzić, obserwować, lajkować. No to też, jeżeli byście chcieli zobaczyć takie filmy, to piszcie. Na przykład jak to u nas wygląda po prostu na co dzień, na przykład czy robimy, jak robimy cardio, jakie cardio, jak wygląda ta redukcja, tak po prostu od środka.
Dokładnie, no.
Co jemy, ile tego jemy, dlaczego tak jemy, a nie inaczej, jaką mamy aktywność pozatreningową, jaką wybieramy formę cardio, w ogóle no jak to wygląda mniej więcej na redukcji takiej amatorskiej po prostu.
Nasza dieta jakaś
No, wydaje mi się, że też trochę już schudliśmy, Donat schudł ile w sumie?
40 będzie na ten moment. 41 kilo w sumie mniej więcej. No i co? I myślę, że tak do października jestem w stanie ten cel osiągnąć, a potem zacząć budować jakieś mięśnie. Bo całe życie nie budowałem mięśnie, tylko czystą masę tłuszczową.
No u mnie to tak naprawdę już zeszło to 17,5 kg, tak jak mówiłem. A dokąd dochodzę? No tak naprawdę co? No cel jest forma docięty szkieletor. Tak naprawdę do białej kości się docinamy, ile po prostu da radę, na ile zdrowie pozwoli. Więc nie mam jakby takiego dokładnego celu, jaka waga to będzie. No może to być i nawet 68 kg. No ważne po prostu ta jakość tej sylwetki, a nie wielkość, tak? Tak naprawdę no to Donut dopiero zaczął w tamtym roku, jak się poznaliśmy, a ja już troszkę wcześniej ćwiczyłem, no ale taki pierwszy rok na siłowni to zrobiłem wcześniej masę, z której teraz redukuję.
Tak, ja dopiero zaczynam, tak.
No i też to taki jest mój też taki pierwszy rok na siłowni tutaj dopiero, więc na pewno jeszcze przyjdzie czas, żeby zbudować trochę więcej masy. No teraz po prostu odkryć to, co już wcześniej było trochę zbudowane, ale też i to, co udało się tutaj zbudować.
Przede wszystkim.
Więc także oglądajcie, zobaczycie co więcej u nas.
W przyszłości nagramy jakieś odcinki z diety, jakieś plany ćwiczeń, jakieś inne pierdoły tego typu.
Na pewno zobaczycie niedługo taki już nawet teraz w tym odcinku przykładowy nasz, czy mój trening nóg.
Mogliście zobaczyć nasz trening, jak trener robi nogi.
Są to oczywiście urywki. Dzisiaj to są takie pierwsze, to jest taki pierwszy odcinek, takie opowiedzenie trochę, co robimy, że chcemy po prostu jako amatorzy zrobić pierwszą formę po prostu na tej siłowni Dzik Gym, jako pierwsi w Polsce i przetrzeć ten szlak i po prostu pokazać wam, że można, a też pokazać chłopakom z WK, że dzięki temu, że zrobili nam tą siłownię, to my możemy też się rozwijać i też innym, że warto po prostu budować te siłownie, nie?
Dokładnie.
Bo to jest taki nasz cel, taka misja, żeby po prostu pokazać, że te siłownie powinny być w każdym większym mieście i w ogóle wszędzie tak naprawdę, żeby każdy mógł sobie robić tę formę, tak?
Dokładnie.
No. Tyle.